Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób możecie wykonać stół do ogrodu. Do wykonania stołu ogrodowego potrzebujemy po pierwsze elementów drewnianych, szczegółowe wymiary do pobrania w linku, ponadto szlifierki, wkrętarki, wiertarki, miarka ołówek, wkręty, impregnat techniczny Super Base i lakierobejca Sadolin Extra. Zabierzmy się do pracy. Elementy docięte. Powiem Wam szczerze, trochę tego jest, bo to jest tutaj na stole i również stoją elementy za mną, więc czas zabrać się za szlifowanie. Szlifierka, szlifujemy. Ja mówiłem zupełnie szczerze, tych elementów naprawdę jest sporo do wyszlifowania, więc nie będę Was zanudzał samym szlifowaniem. Ja to wszystko wyszlifuję, a dodatkowo zabezpieczę wszystko impregnatem technicznym Super Base. Nasz stół ogrodowy będzie narażony na warunki atmosferyczne, dlatego do zabezpieczenia drewna ja wybrałem lakierobejcę Sadolin Extra. Ochrona do 10 lat, a ponadto posiada w sobie wosk, który odpycha wodę. Malujemy. Kochani, nieduża ilość produktu i równomiernie rozkładamy na elementach drewnianych. Staramy się malować tak, aby pędzel cały czas przylegał do elementu drewnianego. Moi drodzy, jeśli wykorzystacie moje wskazówki, jeśli chodzi o malowanie, czyli mała ilość produktu, równomiernie rozprowadzona, zobaczcie, jaki fajny efekt uzyskamy. A przede mną jeszcze sporo malowania. Troszkę mi to zajęło, ale wszystkie elementy są zabezpieczone, pomalowane, suche, fajny kolor. Przyjemnie będzie to wyglądało w ogrodzie. Możemy zabrać się za montaż naszego stołu ogrodowego. Zaczniemy od dwóch nóg do stołu. Potrzebujemy do tego dwa elementy ścięte na 45 stopni i trzy elementy wspornikowe. Wkrętarka, wiertarka i odpowiednie wkręty. No i miarka i ołówek. Zabierzmy się do pracy. Po skręceniu podstawy możemy od razu zamontować sobie element, który będzie naszym wspornikiem. Kładziemy go w drugą stronę i odznaczamy sobie środek. Nawiercamy i wkręcamy wkręt. I pozostaje nam przykręcić element, który będzie montowany do naszego blatu.
No i co? Kilka nawiertów, kilka wkrętów i jedna z naszych nóg jest gotowa. Analogicznie składamy drugą nogę i przejdziemy do blatu. Obie nogi mamy gotowe. Czas rozłożyć nasze listwy, które będą blatem. Na razie nogi ściągniemy sobie na dół. To jest lewa strona naszego blatu do stołu. Weźmiemy sobie jedną listwę, która jest kompletnie nam niepotrzebna. Ustawimy sobie równo wszystkie listwy. I teraz, moi drodzy, przykładamy naszą nogę. Rozsuwamy sobie na skraj listwy z jednej strony i z drugiej strony. Ustawiamy sobie nogi naszego stołu. Warto też wykorzystać wspornik, który damy po środku naszej nogi, żeby nam się wszystko nie bujało, aby sprawdzić, czy na pewno wszystko mamy dobrze. No i w porządku. Będzie to się nam trzymało. I teraz znowu wkrętarka, wiertarka i odpowiednie wkręty. Nawiercamy sobie na razie skrajne. Nogi skrajne są zamocowane. Teraz za pomocą miarki ustawimy sobie szczeliny między szczebelkami naszego stołu ogrodowego. Wiadomo, będzie stało na dworzu, więc ta woda i tak będzie tam ściekała. <clears throat> Ja tu wyliczyłem 2 cm przerwę między naszymi listwami. I tak też robimy. I każdą listwę przykręcamy za pomocą dwóch wkrętów. Analogicznie druga strona, po dwa wkręty przykręcamy nasze listewki. Sprawdzamy przerwę, czy nam się nic nie przesunęło. Dobra, pozostało nam wzmocnić blat od środka taką samą listwą ściętą na 45 stopni. Wyznaczamy sobie środek naszego blatu. O, nawet mi się udało. Wkręty i skręcamy.
Najpierw końce. I jeszcze jedna rzecz, aby nogi były stabilne, proponuję dać właśnie takie wzmocnienie. Miarką mierzymy sobie odległość. Mamy 20, 23. Podniesiemy do 23. Nawiercamy. Kochani, mam nadzieję, że to nie było naprawdę trudne, bo tak naprawdę potrzebowaliśmy najprostszych narzędzi, kilku wkrętów, trochę desek, odpowiednio zabezpieczyć elementy drewniane i stół ogrodowy jest gotowy. A Wy zobaczycie ostateczną aranżację. Kochani, dotarłem wraz ze stołem na miejsce, gdzie ten stół będzie stał. Zobaczcie, jak on świetnie wygląda wśród tej zieleni. Gotowy na przyjęcie gości i rodziny. Zabezpieczony przed warunkami atmosferycznymi. Spójrzcie. No i voilà, kochani, tak właśnie wygląda stół w pełnej aranżacji, gotowy na przyjęcie rodziny i spędzenie czasu na świeżym powietrzu.